Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wodnika, czytanie miłosne, na czas od momentu, kiedy ten filmik zobaczycie, do kolejnego czytania. Rozkład będę robiła z talii Illuminati i nazywa się Kielich. Karty oczywiście były wcześniej potasowane. Jeszcze trochę potasujemy. Zobaczymy, jakie tutaj energie dla wodnika będą chciały się pokazać. I zaczynamy. Co zawiera kielich, co zawiera wasz kielich, nasz tutaj, król denarów. Co zawiera kielich partnera? Cesarz. Co my wnosimy do relacji? Rycerza buław. Co partner wnosi do relacji? Śmierć. Węzeł związku, problemy, trudności, zmartwychwstanie. Jak je pokonać? Dziewięć denarów. I karta rada, as buław. Dobrze, może trochę opuszczę jednak. No powiem, że takie mocne, bym powiedziała, czytanie tutaj. Myślę, że to nie będzie dla wszystkich wodników. O, więc tutaj jeżeli y, nie będzie Wam pasowało, to po prostu y, to znaczy, że to nie jest dla Was czytanie, ale widocznie jest na tyle ważne, żeby, żeby właśnie jakaś grupa y, dowiedziała się, tak? Więc wy, my tu się pokazujemy jako król denarów, czyli takie mocne stanie na ziemi. Myślę, że ważne dla nas jest bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa, stabilność, trwałość, tak? Może tu też być takie podejście materialne, ale też myślę, że tutaj nie, nie dla wszystkich. Myślę, że bardziej takie stawianie na, na, na stabilności relacji, tak? Natomiast y, tutaj partner pokazuje się jako cesarz, czyli osoba, która tutaj chciałaby jakby tworzyć te struktury, rządzić. Dobrze by było, jakby też brała odpowiedzialność za to, co robi. E, oczywiście e, taka może narzucająca może być, chociaż no, nie musi to być negatywne, tak? Bo też może to być bardzo pozytywne, że bierze odpowiedzialność, że jakieś tam struktury, ramy, tak? Opiekuje się i tak dalej. Więc też może to zależy, tak? Jakim tym cesarzem będzie ta osoba, jakim jest, tak? Czy takim despotą, czy, czy liczy się właśnie z nami, czy, czy, czy wręcz odwrotnie. Więc tutaj no, silny, bym powiedziała, charakter też, tak? A nam tutaj bardziej właśnie zależy na stabilności, na tym bez-, na poczuciu bezpieczeństwa. Myślę, że w relacji i w ogóle. Co my wnosimy do relacji? Mamy tutaj rycerza buław, czyli też y, taką umiejętność y, y, zwrotów, tak? Że jeżeli coś, myślę, że nie odpowiadałoby nam, tak? To jesteśmy tego świadomi i mamy takie przyzwolenie, żeby właśnie zmienić ten kierunek, tak? Że, że też zależy nam, żeby było nam po prostu dobrze w relacji. Więc tu jest ta energia taka, bym powiedziała, patrzyłabym na pozytywną stronę, no na negatywną, no to taką zmienność, tak? Bez, bez jakiegoś większego powodu, um, że właśnie um, takie skakanie z kwiatka na kwiatek i, i taka niestabilność w działaniach, tak? Że te, te mogą być jakieś zrywy, te, te, te nasze, że możemy dużo chaosu jakby wprowadzać w relacji, tak? Ale ja bardziej bym się tutaj do tych pozytywnych strony tutaj skłaniała, tak? Co wnosi partner? Śmierć, czyli y, y, też y, śmierć mówi oczywiście też o jakimś końcu może mówić, czyli y, też może dopuszczać, y, y, dopuszczać właśnie taką, y, taką wersję tutaj y, biegu tej, y, tych zdarzeń, właśnie taką, y, która y, kończy się tak, y, ale też może mówić o tym, że jest gotowy do transformacji, tak? Ale czy to transformacji, żeby utrzymać się, żeby utrzymać relację, czy, czy wręcz odwrotnie, czy żeby wyjść z niej, no to myślę, że będzie różnie wyglądało, tak? Jak będzie ta transformacja, jak może wyglądać ta transformacja. Jeszcze dobiorę, o co tu chodzi, tak? Jeszcze dobiorę może jedną kartę, może jakieś tu będzie do powiedzenia do tej śmierci.
Dobrze. Księżyc, czyli dużo takich właśnie niewiadomych, tak? Że to może być dla nas też takie trochę owiane tajemnicą, może wszystkiego też właśnie jakby z wszystkim nie dzielić się partner, tak? Tymi swoimi jakimiś odczuciami, tym, co czuje, tym, co się w nim dzieje, tak? Więc tutaj jest dużo takiej energii. Też oczywiście ona może mówić, że też y, dokładnie nie zna sytuacji tak naprawdę tej relacji, może wyciągać jakieś pochopne wnioski i też po omacku się tutaj on poruszać, tak? Ale też no, może być tak, że, że on po prostu też jest właśnie bardzo tajemniczy, partner, partnerka i wszystkiego jakby nie zdradza, nie mówi i jest właśnie dużo no, niedopowiedzeń, dużo tajemnic, tak? Węzeł w związku, problemy, trudności. Mamy tutaj zmartwychwstanie, e, e, czyli problemem może być właśnie e, e, wybaczenie sobie, tej drugiej też stronie, może jakieś właśnie nieporozumienia, e, zaczęcie czegoś od nowa, oddzielenie pewnych tematów już grubą kreską, zamknięcie ich, tak? Też może mówić o takim uzdrowieniu właśnie, że problemem jest uzdrowienie te, tej relacji na przykład, tak? I są to oczywiście wielkie arkana, więc to może już jakby, jeżeli są właśnie problemy w relacji, no to one mogą się właśnie ciągnąć jeszcze. Um, Mogły już się wcześniej, to wszystko mogło już się rozpocząć i jeszcze może się długo ciągnąć. Jak je pokonać? Mamy tutaj dziewięć denarów. Myślę, że też trzeba liczyć na siebie, być sobie wiernym, wierną. Doceniać to, że, że jesteśmy osobami takimi samowystarczalnymi, żeby mieć tą właśnie wiarę też w siebie, doceniać, czuć właśnie, że jesteśmy wartościowymi osobami, tak? I myślę, że z, z taką właśnie postawą, jeżeli będziemy właśnie tak, tak, tak wychodzić w relacji z poziomu właśnie takiego dowartościowania, to też będzie łatwiej przejść przez jakieś trudności, tak?
Też właśnie jeżeli wiemy, że zawsze damy sobie radę, tak, i możemy na siebie liczyć, tak, to tutaj myślę, że też jest to taka bardzo wspierająca energia, jeżeli, jeżeli jesteśmy właśnie, czujemy tą moc, tą siłę. Więc wtedy jest, tak jak mówię, trudnym tematom też czoła stawić dużo łatwiej. Czyli pamiętajmy o tym. Natomiast karta rada, as buław, czyli po prostu, żeby dać sobie szansę, czy to właśnie w tej relacji, tak? I żeby zacząć coś od nowa, jakieś nowe iskry, coś rozpalić właśnie tą, tą relację. Oczywiście, jeżeli tutaj partner jest gotowy też do jakiejś transformacji w relacji, tak? Bo tutaj jest dużo niedopowiedzeń, dużo tajemnic, e, może nie mówić, może skrywać te, te swoje jakieś odczucia. E, no chyba, że tu jest po prostu ta śmierć, możemy też czytać jako jakieś zakończenie, tak? Że już nie będzie chciał jakby pracować nad tą relacją. To też oczywiście ten as buław mówi, żeby wchodzić w coś po prostu, w coś nowego. Żeby dać sobie szansę, że jesteśmy silni, silne i damy sobie po prostu radę i wchodzić właśnie w jakieś nowe, nowe tematy i te iskry na nowo rozpalać. Więc tak tutaj wygląda to czytanie dla wodnika. Tak jak powiedziałam, myślę, że, że to jest czytanie dla mniejszości, jeżeli chodzi o, o wodników. Ale tak jak mówię, widocznie było na tyle ważne, że chciały się te energie dla tych osób, które właśnie są w takiej sytuacji, pokazać. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej! A jeszcze takie dopowiedzenie, ponieważ no, bardzo mnie intrygowało to czytanie, jeszcze dobrałam kart i e, jednak tutaj mm, myślę, że warto się z Wami podzielić też tym. Więc dobrałam jeszcze tutaj jedną kartę, tak, doszło, wyszły trzy denary, więc myślę, że są szanse na współpracę, że tu bardziej jednak, trans, że to w kierunku idzie transformacji, tak, i chęci jednak współpracy.
I jeszcze tutaj dobrałam właśnie kartę do tego asa, tak? Co tutaj zaczynać, tak? Więc wyszło jeszcze sześć denarów, czyli ważna jest tutaj równowaga w relacji, żeby była w braniu, w dawaniu, w codzienności, więc tutaj trzeba nad tym też pracować. Dobrałam jeszcze, wyszło dziesięć buław, więc to myślę, że nie jest łatwe, nie jest proste. Też trzeba jakiś etap zakończyć, właśnie złożyć te buławy po to, żeby właśnie już odpuścić tutaj sobie pewne rzeczy, wybaczyć nawzajem i dać sobie tutaj możliwość czegoś nowego. Dobrałam jeszcze jedną kartę, wyszło koło, koło fortuny, czyli to są takie przewidywalne, jak wiecie, jest ta energia taka przewidywalna, tak? A myślę, że jeżeli właśnie zaczniemy współpracować i będzie ta równowaga w relacji i, i właśnie już, no nie będzie to łatwe, tak? Myślę, że przejście przez to nie będzie łatwe, ale jakby zamkniemy ten etap, bo tu dziesiątka, tak? Tu też właśnie zamknięcie etapu, więc to może właśnie być przewidywalne, że to właśnie zmieni się na dobre, tak? No i wyszły dwa kielichy, więc kurczę, myślę, że może być ciężko, <laughs> ale można nad tym, myślę, nad tą relacją popracować. I jest tutaj w tym potencjał, więc naprawdę można się też dużo o sobie, o partnerze dowiedzieć, przechodząc właśnie przez te wszystkie etapy, więc może być to bardzo takie odświeżające dla relacji i naprawdę takie przejście na kolejny taki wyższy już etap, więc tutaj myślę, że fajnie się tutaj pokazało nam <laughs> optymistycznie. Więc to jest takie jeszcze tutaj, mówię, dopowiedzenie. Oczywiście, tak jak powiedziałam, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!